Obca wam była ziemia, na której walczyliście, teraz jest wam droga i obejmująca jak matka. Witam serdecznie, Bartek Piekaruś. Chciałem was zaprosić na cmentarz numer 13, cmentarz pierwszowojenny położony w miejscowości Cieklin, u stóp wzgórza Cieklinka. Kto tutaj spoczywa? Żołnierze rosyjscy w liczbie 103. Przenosimy się w czasie do maja 1915 roku, kiedy trwa operacja gorlicka, największa na froncie wschodnim kontrofensywa zjednoczonych wojsk austro-węgierskich i niemieckich przeciwko rosyjskiemu walcowi parowemu. W czasie pierwszych dniach maja, w czasie wielkiej operacji gorlickiej ma miejsce potyczka o wzgórze Cieklinka, bitwa pod miejscowością Cieklin. Dochodzi tutaj do niezwykle przykrej i niehonorowej sytuacji. Mianowicie Rosjanie z Korpusu Kaukaskiego, wycofując się przed przeważającymi niemieckimi siłami, wywieszają w pewnym momencie białe flagi. Nieświadomi niczego Niemcy, zbliżając się, trafiają pod rosyjski ostrzał. Koniec końców całą potyczkę Niemcy wygrywają. Okupują to wielkimi stratami, natomiast pomni na przykre doświadczenia nie biorą już jeńców. W mogile zbiorowej spoczywa 103 rosyjskich żołnierzy. Tylko jeden z nich, szeregowy Iwan Czechowicz, został rozpoznany. Dlaczego pozostała ponad setka nie jest rozpoznana? Prosta sprawa. W armii rosyjskiej, w przeciwieństwie do armii austro-węgierskiej i niemieckiej, nie było metalowych nieśmiertelników. Kończąc to dzisiejsze spotkanie, zwróćcie uwagę na niezwykłą formę zbiorowej mogiły. Przypomina ona starożytny, prehistoryczny kurhan. Dziękuję i zapraszam do usłyszenia ponownie.